Cześć kochani! Za chwilę jest sobota, jest piątek i za chwilę, znaczy nie za chwilę, o godzinie ósmej zaczyna się film Olsenbanden, to znaczy, że to jest Gang Olsena. Pamiętacie ten film? Moi chłopcy są na tyle duzi, że no już możemy oglądać to razem, także się śmieją, fajnie jest. Tutaj jesteśmy teraz na dworzu i tu jest mój syn z tyłu tam z telefonem. A tutaj są drugi synek, o tam w piłkę z mężem. Zawsze jakieś robią dziwne, jak takie jakby zawody, takie wiecie, się, się mocno piłką interesuje, także ja leżę sobie tutaj na trampolinie, odpoczywam, jest chłodno u nas dziewięć stopni i co jeszcze? No i czekam aż tak, tak po jedzeniu, tak na dworzu jesteśmy trochę. I ten, to na razie. W sumie, żeby sobie skakać na trampolinie, to nie jest takie głupie. Uuu, uuu. <laughs> Nie spadłam, <laughs> nie, nie spadłam, jeszcze tu jestem.
Is a chapter. Ej, brrr, skrytnie.
Cześć kochani, tu chcę Wam pokazać, gdzie my jedziemy. Ym, tu są takie, w Danii jest raczej płaska ziemia, nie ma gór, ale tutaj chcę Wam pokazać, że są takie górki. To może jest nic takiego specjalnego akurat, bo akurat za późno włączyłam telefon, żeby nagrywać, ale pokażę Wam dalej. I widzę, że będzie padało, a ja nie mam deszczaka z sobą, typowe, nie? No okej, to teraz zaparkujemy i pokażę Wam później, jak już będziemy na tych górkach, bo jak widzę, że teraz nie widać tego, co miałam Wam pokazać. To jak widzicie, sobie siedzimy i, i jemy coś słodkiego. Mam takie ciasteczka, które nazywają się Himbeersnudder. Są dosyć smaczne. I zajadamy sobie. Tu chcę Wam pokazać taką fajną gałązkę. Zobaczcie, jaka ona jest śliczna. Tylko ja chcę ją wziąć na dół. Zobaczcie, jakie ma takie fajne pąki.
Ostrość. Fajnie to tak wygląda, takie, no, takie jeszcze nie widziałam. Gałązki z takimi długimi pąkami. Moi chłopacy są tam z tyłu, nie widać ich za bardzo na placu zabaw. Przechodzą tam, widać ich z daleka. I tu są takie różne dróżki, gdzie można chodzić i zaczerpnąć świeżego powietrza. Za chwilę wam pokażę, co jest więcej. No bo muszę wam pokazać te górki, co obiecałam. Będziemy szli tutaj tą ścieżką. Ale zobaczcie niebo. Wow! W ogóle nie jestem przygotowana na taką pogodę. Zobaczcie, jaka ładna pogoda w tej chwili. Słoneczko świeci w ogóle. Czyli jesteśmy tak wysoko, jak widzicie, tutaj są takie ścieżki na dole i te właśnie pagórki widać.
elleve, seksten.
Moje dwa asy. <laughs> Tu już wam z góry pokazuję to, co wam miałam pokazać. Widzicie? Jak to wszystko ładnie wygląda. To są wrzosy. Latem one są takie fajne, fioletowe. Takie fajne ścieżki widać i w tymi ścieżkami będziemy chodzili. Można wchodzić na te górki, to są, tam są takie ścieżynki też. To zaraz będę wam pokazywała. Takich właśnie kawałków drzew, takie widzicie, bez, bez kory, bez niczego, to tutaj dużo leży, dlatego że tutaj chodzi dużo czego? Owiec? No owce chyba, barany, no to owce, nie? I on, o, one po prostu to jedzą. Chyba, skubią. <laughs> Także to takimi schodkami. Jak ja tak filmuję, to mi się trochę w głowie kręci, wiecie? Jak tak po schodach idę, to mi się w głowie kręci, bo patrzę w kamerę, a nie patrzę na schodki. Bardzo tu jest ładnie, lubimy tu być. Tam widzicie tak daleko, z daleka. O, ja nie widzę tego na filmie, ale... O, tam jest taki domek. To oni tutaj robimy często te... Yy, w te...
We ferie zimowe albo jesienne ferie, bo też mamy. To są dla dzieci organizowane równe, różne konkursy, że tu w takie podchody się bawimy na tych górkach i różne kon- konkursy mamy i musimy na pytania odpowiadać. O, jak widzicie, wstęp yy, psom bez smyczy zabroniony. Kosztuje to dwa tysiące koron tego mandatu, także trzeba uważać. Ja mam do psów duży respekt, bo kiedyś pies mnie ugryzł i jako dzieci nie mieliśmy psów, dlatego nie mam takiego, że tak jestem przyzwyczajona tutaj w Danii jest wszystko, wszystko tak raczej, że ym,
Så tænker du bare skidt,
tutaj wam pokażę ten domek.
når du bliver stor. Så vil du også selv bestemme.
Ten domek to jest taki, że tutaj te mniejsze domki, tak jak widzicie, tutaj są różne drzewo na opał, one są, oto jest suche wtedy, gotowe do palenia. Tutaj widzę, że jest zamknięte w tej chwili. To u góry widzicie, to jest no, dziura, że, a na środku jest, ym, ognisko się robi. Tu robiliśmy ostatnio zupę tą ym, z dyni i taki fajny przepis tam od tych pań dostałam, także tą zupkę robię sobie z dyni, jest przepyszna. No i tu jak widzicie ławeczki, wszyscy tutaj siedzą, tutaj było pełno y, tych dyni, że sobie na Halloween robiliśmy te dynie, głowy i no i te podchody takie właśnie mieliśmy, bo to na jak jest Halloween, to my mamy tak mniej więcej ferie zimowe, także dzieci mają taką frajdę tutaj, żeby być sobie, biegają i te konkursy różne, tak jak mówiłam wcześniej, zawody i nie no, super miejsce.
Niestety zaczyna padać. Widzicie, tutaj jak mocno pada, to się takie robią, jak ktoś takie rowy się robią, to trzeba uważać, gdzie się idzie. I no taka natura jest, takie wszystko dzikie. Także na razie kończę, bo widzę, że moknę. Uuu, nie widać tu nic. Widzicie te skutki tam u góry całkiem? Nie, nie widać. Jak ja zrobię, żeby było widać? O tam. Widzicie tam ktoś? No nie umiem wam pokazać.
Ja?
Jesteśmy pod drzewem takim, <laughs> takim widzicie, bo pada. I za chwilę będziemy wchodzili na takie coś, co jest mocno wysokie, tylko my wybierzemy trochę nie to najwyższe, bo tam są ludzie, także musimy się dzielić miejscem.
Virkelig Ligger det børnehave.
Przed chwilą się przewróciłam, powiem wam szczerze. I teraz będę wchodziła po tych schodach. Tam, tam, tam całkiem wysoko. Tutaj całkiem do góry. Moi chłopcy już są tam u góry. Także ubrałam buty takie dosyć dobre, ale wiecie, jak się tak stoi pod tym drzewem i ta trawa jest taka mokra, to powiem wam szczerze, że jest mocno ślisko, bo ja ustałam chyba na korzeniu, który wystawał z tej trawy. Nie wiem, ale się poślizgnęłam i tak na dupę spadłam. Dupa mnie nie boli, ale jak zwykle telefon miałam w jednej ręce i filmowałam, a, uh, a ten podtrzymałam się ręką, ramieniem taki, to całe takie jest obolałe. Tutaj są duńskie flagi włącz, y, włączone, <laughs> zawieszone nieraz. Widzicie? Tutaj wam pokażę teraz. Te schódki. To wszystko prowadzi do góry i tam się wchodzi, także to każda w sumie ta górka ma takie coś. O, to jeszcze mam daleko, także pospieszę się. Mam nadzieję, że nic z moją ręką i ramieniem nie będzie. Ale to tylko lewa, to nie tak źle, bo prawą jestem praworęczna i telefon trzymałam w prawej ręce, a na lewą upadłam. Do stodoły, co będzie, to będzie, jak to Kargul mówił.
O, widzicie, jak tu ten? Jak, jak pada deszcz? Jak to wszystko. I co? Jak wam się tu podoba? Uff. Także tu jest w sumie wysoko. To jest takie jedyne miejsce, co mamy górki. O, tam człowiek jest. Nie wiem, czy widzicie. No jak, jak ja nie umiem znaleźć. O, tutaj. Tam człowiek. Uff. Okej, do góry. I widzicie, i teraz tak. Tu jeszcze. Cichutko. Od czasu do czasu dzieciaczków słychać. Bo to normalne dzieci. Mówią głośno, cieszą się, muszą opowiedzieć wszystko, co, co widzą, co spotkają na swojej drodze, ale tak w ogóle jest uff, cichutko i bardzo, bardzo przyjemnie. To byliśmy tam, tutaj za tą wysoką górką, jeszcze wyższa jest jedna. To tam byliśmy, teraz schodzimy pomału na dół. Teraz będziemy wchodzili za tą, jest taka jedna wysoka, także wiro, y, roślinność tak wygląda. Tak jak mówię, latem jest ładnie, bo to są takie fioletowe te wrzosy. To to nie wiem, jak to się nazywa, ale gdzieniegdzie jest takie zielone i tu jest dużo żółtego. Takie też mam w ogrodzie. Kiedyś sobie urwałam z takiego przy jeziorze, czy w jeziorze, to jakoś tak blisko jeziora przy wodzie to rosło. Także mi się fajnie przyjęło w ogrodzie. Wtedy miałam tego za dużo i wyplewiłam. No i tak jeszcze mi tam trochę zostało, taki kiść. Te choinki to tak wyglądają, jakby piorun w nie wpadł, ale mają swój urok. Także tak to wszystko wygląda. Będziemy szli teraz tam do góry. Du, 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 du. Mm-hmm.
Idziesz do góry? Oska. Jesteśmy na tej najwyższej górce. Pokażę wam, jak jesteśmy wysoko, tak żebyście mieli mniej więcej pojęcie. Tu są te pierwsze schódki, tam aż całkiem do dołu, do dołu, do dołu. Uff, na tej drugiej górce tu z boku byliśmy. Mm. Tu przed nami ta górka to jest fajna, dlatego że ma fajny widok na te pola. Tam jak widzicie z daleka i tam są domy. Może przyzoomuję wam, jeśli się da. O tam, ale to tak się ciemno robi, tu jasno, za chwilę ciemno, to ja nie wiem, jak to się robi. Okej, dalej. Deszcz pada znowu, także będziemy szli teraz do domu w sumie. Jechali. Tam syn, syn, synusie moje. Zobaczę tam jaka jest, jaki jest tam widok, bo nie wiem nawet, nie pamiętam. O, ale się zmacham, wiecie co? Kondi człowiekowi brak. Trzeba się wziąć w garść i trochę ten ogródek się tam nachylam, ale to nie jest to samo, jak się po schodach wchodzi, także Sylwia musi wziąć się w garść i trochę moncjonować. Za chwilę tutaj pokażę wam widok. W sumie jest tylko ten widok, takie jakieś pola czy coś takiego, także tu nic nie ma tak. Ym, widać śliczne lasy i w sumie to tyle. No jak to się robi, żeby tu jaśniej było? Przecież ja nie umiem. Także mój syn chce iść na tą drugą górkę. A ja chyba sobie z mężem odpuszczę na tą górkę tutaj i ja pójdę taką ym, dolną ścieżką, tam jakoś dojdę, a oni niech sobie chłopaki idą schodami do góry, także ucha, pada, pada, pada.